Cześć, witam Was serdecznie w ten piękny wtorek i dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami na temat tego, jakie to są nisze sezonowe, jakie to są nisze całoroczne i czy warto w takie nisze wchodzić, a jeżeli tak, no to właśnie pytanie podstawowe, kiedy? Kiedy zacząć wydawać produkty pod konkretne wydarzenie w roku? To jest, myślę, pytanie klucz, które większość z Was sobie zadaje. I dzisiaj na łonie takiej pięknej natury, niedaleko mojego miejsca zamieszkania, dosłownie 300 metrów od mojego domu, będziemy sobie ten temat rozkładać na czynniki pierwsze. Zapraszam serdecznie do oglądania. Może zacznijmy od tego, że zdefiniujemy sobie, co to jest tak naprawdę ta legendarna nisza. Nisza na chłopski rozum, tłumacząc, jest to część rynku, którego potrzeby w jakimś stopniu nie są zaspokojone. Co to znaczy, że potrzeby jakiegoś rynku nie są zaspokojone? Może być tak, że jest popyt na kotlety schabowe bez mięsa. Natomiast nie ma takiego produktu. Oczywiście pewnie jest, natomiast ja tutaj podaję to jako przykład. Nie ma takiego produktu, jest popyt, nie ma podaży. To jest świetna nisza, jest to nisza najlepsza z możliwych, ponieważ jeżeli Ty zrobisz takie kotlety, to będziesz monopolistą i będziesz zgarniał cały rynek. Natomiast częstszą sytuacją jest to, że już ktoś jednak takie kotlety robi, więc Ty możesz się teraz wbić do takiej niszy, poszukać tam miejsca dla siebie, zrobić te kotlety lepsze, mieć swoją inną recepturę, własną recepturę, czyli znaleźć sobie miejsce w tej niszy, w której potrzeby rynku nie są do końca w jakimś aspekcie zaspokojone. Co tutaj mam na myśli? Przykładowo rynek oczekuje, że te kotlety będą różnych smaków, a tego jeszcze nie ma. Są kotlety, owszem, ale są jednego smaku, a rynek chciałby mieć te kotlety na przykład o smaku ostrej papryki, o smaku grillowanego kurczaka, o smaku prawdziwego schabowego, tak, tylko że bez mięsa. Rynek ma jakieś tam wymagania wytyczne odnośnie tego, czego oni oczekują i oni szukają poparcia w tych ich oczekiwaniach właśnie w rynku. Czy rynek spełni ich oczekiwania? I właśnie w takich niszach należy upatrywać szansy dla siebie. W każdej niszy możemy upatrzeć właśnie taką szansę, żeby coś udoskonalić, żeby zrobić coś inaczej, zrobić coś po swojemu, wyróżnić się na tle innych, wyróżnić się na tle konkurencji. W każdej niszy tak naprawdę mamy taką szansę. Nie musimy wynajdywać koła na nowo, nie musimy robić czegoś nowego, czego nie ma, ponieważ tutaj to będzie naprawdę bardzo, bardzo trudne i praktycznie nie do osiągnięcia dla większości z nas. Dlatego warto jest przyjrzeć się niszom, które już są, niszom, w których my możemy znaleźć miejsce dla siebie i odkroić z tego jednego dużego tortu mały kawałek, ale tym małym kawałkiem z dużego tortu naprawdę najecie się bardziej niż nawet dużym kawałkiem z tego małego tortu. Dobrze, to już mamy mniej więcej powiedziane, co to jest nisza. Mam nadzieję, że każdy z Was rozumie. Jeżeli nie, to dajcie mi znać w komentarzu, to postaram się to jeszcze jakoś bardziej Wam przybliżyć.
Natomiast teraz mamy jakby dwa rodzaje, bardzo popularne dwa rodzaje niszy. Czyli jest nisza całoroczna, czyli są to produkty, które sprzedają się niezależnie od pory roku, niezależnie od różnego rodzaju okazji, po prostu sprzedają się cały rok. I jest też nisza sezonowa, czyli nisza, w której produkty sprzedają się po prostu raz na jakiś czas, zazwyczaj cyklicznie, zazwyczaj o określonej porze roku, więc tutaj mamy do czynienia z produktami sezonowymi. I teraz jak sprawdzić taką sezonowość tych nisz? To jest bardzo proste narzędzie typu Google Trends, które pokazuje Wam zainteresowanie w ujęciu czasowym danym słowem kluczowym. Czyli jeżeli my sobie wpiszemy w Google Trends na przykład Activity Book for Kids, to zauważymy, że ten wykres będzie wyglądał tak, natomiast będzie to bardzo regularny wykres. Mimo swoich dużych wahań, mimo sporych amplitud, to ten wykres będzie pokazywał nam, że ta fraza jest wyszukiwana przez cały rok. Możecie sobie wziąć nawet tam wykres, powiedzmy, obejmujący 5 lat i też zauważycie, że ta fraza nie ma jakichś tam wyraźnych pików w określonym czasie w ciągu roku, tylko jest przez cały rok mniej więcej na tym samym poziomie wyszukiwana. Natomiast jeżeli sobie już taką niszę na przykład zawęzimy do Valentine's Activity Book, to już zobaczymy wyraźnie, że te piki następują w konkretnych miesiącach w ciągu roku. Czyli tutaj w naszym przypadku walentynki to będzie luty i wtedy w lutym będziemy widzieli każdego roku taki potężny pik, potężny spadek i potem cały rok czekamy z jakimś tam niewielkim zainteresowaniem tym słowem kluczowym na znowu ten wielki, wielki pik. I to jest nisza sezonowa. I teraz na jakich niszach Ty powinieneś się skupić, wydając na Amazon KDP? I odpowiedź brzmi: na tych i na tych. Oczywiście powinieneś mieć w swoim portfolio produkty, które sprzedają się cały rok, produkty, które mają szansę się sprzedawać cały rok oraz produkty, które będą podbijały tą sprzedaż właśnie w określonych miesiącach, w określonych dniach w ciągu roku. Jest to o tyle właśnie fajne, że zachowujesz ciągłość sprzedaży w ciągu całego roku, natomiast dobrze wiesz, że jeżeli przyjdzie grudzień, że jeżeli przyjdą walentynki, tak jak teraz Dzień Matki, później, nie wiem, jakiś Dzień Dziecka, przyjdzie Halloween, to Ty będziesz miał tą sprzedaż większą. Natomiast zawsze masz taki bufor, że masz produkty też całoroczne i one Ci utrzymują tą sprzedaż przez cały rok. Czyli Ty nie musisz się martwić tym, że jak minie już Halloween, miną święta, miną walentynki, to tej Twojej sprzedaży nie będzie. Dlatego powinieneś mieć w swoim portfolio i produkty sezonowe, i produkty całoroczne. Natomiast Ty bardzo dobrze musisz sobie zdawać sprawę z tego, że wchodzisz w niszę sezonową. Dlaczego? Powiem Ci tutaj bardzo fajny przykład. Kursant mój wydawał produkty właśnie na walentynki Dosłownie chyba po 10 lutego. Dlaczego? Ponieważ przeanalizował sobie niszę, przeanalizował sobie słowa kluczowe, które prowadzą do tych właśnie produktów. One wówczas sprzedawały się oczywiście zajebiście, tak? Czyli miały bardzo niskie BSR rankingi i zasugerowany tym kursant no, wysłał mi niszę do przeanalizowania i zapytał się mnie, czy warto wchodzić w taką niszę. Oczywiście, że warto, ale musisz zdawać sobie sprawę z tego, że jesteś już na górce, że już teraz te sprzedaże będą topnieć, ponieważ szczyt wyszukiwań fraz związanych właśnie z walentynkami przypada na 14 lutego i to jest jakby oczywiste, więc Ty możesz oczywiście zrobić sobie teraz produkty, bo one i tak na tym Amazonie będą, czyli będą Ci przynosiły profity, ale w przyszłym roku. Już teraz jest za późno na to, żeby wydawać produkty pod walentynki. I to trzeba zrozumieć. Oczywiście potrzebujemy dwóch rodzajów nisz, czyli nisz całorocznych i sezonowych, natomiast musimy doskonale zdawać sobie sprawę z tego, w jaką niszę aktualnie wchodzimy, bo może się okazać właśnie, że sprawdzamy sobie produkty i sprawdzamy słowa kluczowe i wszelkie rankingi i wszelkie programy nam pokazują, że to jest świetna nisza, że warto wchodzić. Jest zielone kółeczko, ok, świetnie. Z tym, że teraz jesteśmy właśnie na szczycie sprzedaży, ponieważ jest to nisza sezonowa. Więc my wchodzimy w taką niszę i się załamujemy, bo wszyscy mają piękne rankingi, natomiast my nie możemy złapać sprzedaży. Dlaczego? I tutaj przechodzimy do punktu, który będzie chyba najistotniejszy. Dlatego, że nie zdążyliśmy po prostu się zaindeksować na ważne słowa kluczowe dla naszego produktu, dla tej niszy. Rozumiemy, czyli musimy przede wszystkim te słowa kluczowe odpowiednio znaleźć, to jest raz. Natomiast algorytm potrzebuje czasu, żeby nas zaindeksować na te słowa. Zaindeksować, a wypozycjonować to są dwie różne bajki. Wypozycjonować możemy produkt tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ktoś po danym słowie kluczowym znajdzie nasz produkt na Amazonie i w niego kliknie. Wtedy to jest sygnał dla algorytmu, że po danej frazie kluczowej nasz produkt został odnaleziony i kliknięty, czyli spełnił oczekiwania klienta, tak? Czyli spełnił zapytanie kluczowe klienta. Jeżeli klient szuka Valentine's Gift for Husband na przykład i znajduje Twoją książkę, to znaczy, że ta książka spełniła jego zapytanie kluczowe, które wpisał w wyszukiwarkę Amazona i tym samym on daje znać algorytmowi, że warto naszą książkę pokazać wyżej w wynikach wyszukiwania. Dlaczego? No właśnie dlatego, że Amazon bardzo popiera, jeżeli my słowa kluczowe dobierzemy odpowiednio do naszego produktu. I te odpowiednio dobrane słowa kluczowe mają tutaj kolosalne znaczenie właśnie przy indeksowaniu naszego produktu. Ok, czyli rozumiemy dwa pojęcia. Indeksowanie to jest po prostu pokazywanie naszego produktu na dane słowa kluczowe na Amazonie. Pozycjonowanie jest to wypozycjonowanie, jak sama nazwa wskazuje, naszego produktu na dane słowa kluczowe, na określone miejsce właśnie pod danym słowem kluczowym. Czyli jeżeli ktoś klika w to słowo kluczowe, znajduje nasz produkt, to jest jasny sygnał dla algorytmu, że jest zgodność naszego produktu ze słowami kluczowymi, więc on będzie ten produkt mocno promował właśnie w wynikach wyszukiwania. Teraz właśnie ze względu na to, że my potrzebujemy i algorytm potrzebuje czasu na Tego produktu i na zaindeksowanie go na jak najwięcej słów kluczowych, no to wydawanie książki na tydzień przed wydarzeniem nie ma kompletnie sensu, jeśli chodzi przynajmniej o ten rok. Do tego oczywiście dochodzi jeszcze cały czas, jaki potrzeba Amazonowi na opublikowanie naszej książki, a może dojdą jeszcze jakieś tam błędy, które trzeba będzie poprawić, więc to wszystko się przedłuża i wychodzi na to, że wydajemy książkę dokładnie w punkt. W punkt 14 lutego nasza książka jest dostępna, ale jest zaindeksowana na biedne 20 słów kluczowych i nikt tej książki nie zauważył. Dopiero za rok, minie rok, to ta książka ma szansę się zacząć sprzedawać, ponieważ przez ten czas ona zaindeksuje się na większą liczbę słów kluczowych, być może już się wypozycjonuje fajnie na dużą liczbę słów kluczowych, więc będziemy mieli tutaj szansę w przyszłym roku. Możemy uruchomić sobie reklamę, przypomnieć się klientom, że mamy taką książkę, że została wydana rok temu i właśnie dopiero wtedy możemy zacząć zbierać plony. Więc kiedy tak naprawdę należy zacząć myśleć o tym, aby wypuścić książkę pod dane wydarzenie? Oczywiście odpowiednio wcześnie, ale ile to jest dokładnie? Jak dla mnie, to możecie to robić nawet rok wcześniej. Już dziś możecie publikować na następne walentynki. Już dziś możecie publikować na święta. Bo zobacz, teraz przyjdzie Dzień Matki, zaraz przyjdzie Dzień Dziecka i tak naprawdę jesteście rozproszeni, nie wiecie, na czym się bardziej skupić, bo tutaj te święta zaraz po sobie są praktycznie, więc robicie i to, i to, i to, i to nie wypala i się dołujecie, że jest takie święto, wszyscy sprzedają, a ja nie sprzedaję. Słuchajcie, ja wypuszczając produkty w 2019 roku, dopiero w tym roku zbieram z tego plony. To nie jest tak, że ty dzisiaj zasadzisz ziarno i ty zbierasz z tego owoce. To, co robisz dzisiaj, będzie miało efekty dopiero w przyszłości, a dzisiaj jest efektem tego, co robiłeś w przeszłości. To jest bardzo prosta zasada, więc naprawdę tutaj chodzi o to, aby tą gratyfikację sobie po prostu odroczyć w czasie. Więc nie załamuj rąk, jeżeli na dane wydarzenie nie sprzedałeś produktu, a się starałeś, a zrobiłeś coś wyjątkowego, ale na przykład jedynym czynnikiem, który decyduje o tym braku sprzedaży, jest to, że po prostu zrobiłeś to za późno. Ten produkt będzie na Amazonie cały czas, on będzie też w przyszłym roku, więc pamiętaj o nim, bo to nie jest tak, że ty wrzucasz i zapominasz. Musisz pamiętać o swoich produktach, sprawdzać, jak one się mają, zobaczyć, jak przychodzi jakieś wydarzenie, jakie ty masz produkty pod to wydarzenie, bo może już zapomniałeś, że w ogóle coś takiego wypuszczałeś, nie? A często tak jest, jeżeli wydajemy setki produktów w ciągu roku czy w ciągu miesiąca na przykład. Warto w ogóle sobie prowadzić taki spreadsheet, jakiś dokument tekstowy, gdzie będziemy sobie zapisywali wszystkie nasze produkty posortowane po niszach, żeby później do tego po prostu wrócić. Ja polecam tutaj bardzo Google Docs i te arkusze kalkulacyjne, ponieważ to zawsze macie pod ręką, to zawsze możecie otworzyć na każdym urządzeniu i nie ma z tym żadnego problemu, zawsze możecie do tego sobie zerknąć i właśnie na tym to polega, że trzeba poczekać czasami na ten efekt. Ja Wam powiem, jak ja bym może do tego podszedł. Jeżeli mamy na horyzoncie jakieś święto, niech to będzie Halloween, Tak, czyli mamy jeszcze kilka miesięcy do tego Halloween. To załóżmy, że do 3 miesięcy przed Halloween publikujemy sobie produkty całoroczne. Natomiast jak już przyjdzie ten czas, gdzie do tego Halloween zostało nam 3 miesiące, to wtedy już zadbajmy o to, aby publikować te produkty pod to święto. I tak samo później, od razu po Halloween zadbajmy o to, żeby publikować produkty już na ten okres Q4, już na święta. Dlatego, żeby się nie spóźnić, żeby jeszcze coś w tym roku móc wyciągnąć z tych naszych produktów, a nie czekać kolejny rok. Ja się tego nauczyłem dopiero po roku publikacji, że moje produkty, które publikowałem rok wcześniej, załapywały sprzedaż dopiero po roku i się zastanawiałem, dlaczego tak się dzieje. Więc to Wam polecam zrobić. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. Jak nie subskrybujecie kanału, to subskrybujcie koniecznie po więcej tego typu treści. Zostawcie mi komentarz pod spodem, jak Wy publikujecie na Amazon KDP, jaką Wy macie strategię właśnie publikowania pod konkretne wydarzenia w roku. Bardzo chętnie je przeczytam, bardzo chętnie na nie odpowiem. A na dzisiaj dziękuję Wam serdecznie, życzę Wam wspaniałego tygodnia. Na razie, cześć!